Siemanko, witajcie wszyscy. Przed nami kolejna woda, kolejna zasiadka. Jesteśmy w miejscu, na które nie mogłem się wybrać już od kilku lat. Jakieś 4-5 lat naprawdę, odkąd tutaj mieszkam. Poznawałem to miejsce od znajomych, jakieś opowieści. Mijam tą wodę niemalże codziennie, jadąc do pracy. Ale nigdy nie mogłem się tutaj wybrać. Słuchajcie, dwa razy już stałem samochodem spakowany na tamtym parkingu. Robiłem sobie rundkę dookoła wody. Pakowałem się z powrotem i jechałem nad swoją ulubioną wodę. Nie potrafiłem się tutaj jakoś odblokować. Jest to mały miejski zbiornik. Wiadomo, przechodnie, turyści, grille, dzieci, za mną plac zabaw. No zupełnie nie mój klimat i nie potrafiłem się przełamać. No ale w końcu znalazłem jakąś silną wewnętrzną wolę. Spędzę tutaj nockę ze znajomym. Sprawdzimy, co tutaj pływa. No, znam historię, opowiadają mi znajomi, że trafiają się tutaj nawet nastki, karpie. No fajnie byłoby się z taką miejską rybą spotkać, nie ukrywam. Zobaczymy, jak to będzie. Szybka nocka. Jutro o 10 się zwijam. Na 13 do pracy. Także oby udało się dobrze wytypować miejscówki. Oby te paręnaście godzin starczyło nam, żeby któraś wędka odpaliła. Mamy 4 kije, więc szanse są duże. Trzymajcie kciuki, a my bierzemy się do roboty. Ok, szykujemy pierwszą wędkę do wywózki. Tutaj na zestaw powędruje kuleczka, która na ostatniej zasiadce dała mi rybkę. Właściwie cały przypon będzie ten sam, tylko oczywiście założyliśmy świeży haczyk. Rybka była pięknie głęboko zapięta, także ze spokojną głową leci zestaw ponownie do wody.
Kuleczka tak samo bez zmian, to była moja pierwsza rybka złapana na Monstera. Także damy kulce kolejną szansę. Pierwszy zestaw. Haczyk Carp Spirit i kuleczka Monster. Dobra, pierwsza wędka w wodzie. Lecimy z kolejnym zestawem. Tutaj już pomału robi się u mnie taka tradycja. Standardowo Sweet Mix z póki co niezawodnym Ronnie Rigiem. Już mam w tym sezonie dwie dzikie rybki na taką kombinację. Także tym razem będziemy tak samo kombinować. Ten zestaw pójdzie w dużo płytszą zatokę, 1,20 m, 1,30 m. <laughs> Aby były jaja, co? Pikło mi właśnie coś, ale to chyba luźna żyłka. Po prostu ją trochę podciągnę. I zaraz jak wywiozę drugą wędkę, to pokażę wam, jak wygląda woda i miejsca, które wytypowałem. Póki co montuję zestaw. To by była moja najszybciej w życiu złapana ryba, ty.
Co?
Mój ojciec tak złapał.
Ale byś był szczęśliwy, nie?
Zrobiłbym zdjęcie, nagrał film i pojechał do domu już. <laughs> Mój ojciec tak złapał, jak pojechaliśmy kiedyś na Natana. Na tą komercję.
No.
To zarzucił zestaw i próbował powiesić swingera, nie?
Mhm.
Napina żyłkę, podpina, spadł. Napina, podpina, spadł. Mówi, co jest grane, ty? On wędkę do góry, tam już siedzi taki mały. No czekaj, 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 bo tutaj ma iść. <clears throat> Nie ma. To jest ten? Sonika?
Co?
To jest ten Sonika?
Nie.
A czego?
To jest Titan High.
Naprawdę?
No. Dostałem od siostry za to, że jej łazienkę zrobiłem. Nie chciałem kasy.
No to poleciałeś teraz.
Czemu?
No fajny namiot.
Fajna brolka.
Okej, Ronnie rig gotowy.
Gdzież tu uciekło?
I lecimy do wody. Po lewej stronie w kołkach spław był.
Dobrze chyba, nie?
No.
Jeszcze kocha.
To kim ty jesteś?
Nie mam czasu, kurwa.
No i dobra, wędeczki wywiezione, zasypane. No i czekamy na upragnioną rybę z tej znienawidzonej przeze mnie wody.
Jedzie.
Jest? Coś małego, ale jest. To już trzecia godzina, ty.
No, co ty myślałeś? Zleciało, nie?
Pokaż się, byku.
Stoi.
Słuchajcie, taki bysior obudził mnie, mamy trzecią w nocy. Pierwsza moja rybka z tej wody, dlatego postanowiłem wam pokazać tego byka. Musiałem iść po niego prawie po piersi do wody. Stanął mi w kępie kapelonów, przynajmniej już przy kolejnym braniu będę wiedział, żeby od razu tam iść, nawet nie próbować holować. Wywozimy szybko zestaw, może jeszcze trafi się coś większego. Póki co muszę się zadowolić taką górą mięcha tylko. Wypuszczamy karpika. Może przyprowadzi jakąś starszą babcię. Jeszcze jedno bym zapomniał. Rybka wyjechała na Sweet Mixa. Także na tej wodzie też się sprawdza.
Oj. Siemaneczko. Kończymy ten nierówny pojedynek. Zostało mi jeszcze tylko spakować auto. Ogólnie podsumowując, no cieszę się, że w końcu przełamałem lody z tą wodą. W końcu się odważyłem tutaj posiedzieć. Sygnalizator się odezwał, w nocy serducho zabiło. No fakt faktem, nie była to ryba, na którą czekam. No ale coś było. Przypon, przynęta, wytypowana miejscówka, wszystko zagrało. No myślę, że jeszcze w przyszłości zrobię tutaj jakąś nockę. Zaczaję się na jakąś większą rybę. No ale póki co małą rybą, bo małą, ale mogę tą wodę odhaczyć. No i wkrótce widzimy się nad kolejnym zbiornikiem. Trzymajcie się, cześć.